O kurde, ale mi się podoba to. O kurde, patrzcie widzowie, jak to się ładnie mi poszło. Już patrz, tutaj czyk i patrzę. Cz. Widzieliście to widzowie, jaka ładna przewrota ładna? Tu się przewróciłem, a M B to bieg i patrzcie widzowie, cyk, jakie przewrotka ładna. O kurde. Ho, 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 ho. Jaka ładna przewrota. Puf, puf. Teraz to proszę raz pokażę całą akcję. Patrzcie widzowie, jak ładna akcja była. Tu podałem do Messiego, później do M B P i puf, ale brameczka ładna. Ho, ho, ho. Ale ładna bramka. Patrzcie widzowie, jaką przewrotę strzeliłem. Widzicie widzowie tą piękną bramę? Jaka przewrota. Kurczę, ale ładnie mi to wyszło. Podoba mi się. O kurde. Ale przewrota. Ciuf. Ale przewrótka. Ale przewrota. Ładna. Patrzcie widzowie, jaka ładna przewrota. Czyk. Tak, ale przewrota poszła. O kurde. Je, psst, brameska. Kurczę widzowie. Widzicie, jak to pięknie wyszło mi. Uff. To teraz całą akcję pokażę pod koniec. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne takie filmy akcjowe z FIFA dwadzieścia dwa. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania i jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału. I jeszcze raz damy to powtórkę tej przewroty. Cyk i przewrota ładna poszła. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki z tej serii.